Nie chciałem być niemiły, ale jeśli jednak powiedziałem coś w złości, to bardzo cię przepraszam. Zapomnij o tym. Zjedz coś. Specjalnie ci przyniosłam. Dziękuję. Dziękuję ci, że zaczynasz uważać mnie za ojca. Obiecuję ci, że teraz wszystko się ułoży. Nie faworyzuję ani ciebie, ani Sida. Jesteś dla mnie jak córka. To dobrze. Chciałam o coś prosić. Przyniosłam ci jedzenie i chciałabym coś w zamian. Jak to? Co takiego? Co się nagle stało? Mówiłeś, że jesteś dla mnie jak ojciec. Dlaczego tak się denerwujesz? Nie martw się, nie zamierzam prosić o część majątku. Chciałam pojechać na wycieczkę, a ty masz tyle samochodów. Daj mi jeden.